Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, który nazwałem roboczo w cudzysłowie aktualności wędkarskie, gdzie będę poruszał najbardziej nurtujące tematy, które nieraz nas bulwersują lub wręcz irytują. Dzisiaj zajmę się problematyką porozumień i zawieranych umów na przedłużenie dzierżawy obwodów rybackich z Przedsiębiorstwa Gospodarki Wodnej Wody Polskie, a w szczególności z regionalnych zarządów gospodarki wodnej, z którymi poszczególnymi regionalnymi zarządami nasze okręgi zawierają umowy na dalszą dzierżawę. I tak, jak zaznaczyłem na wstępie, rozpocznę od porozumień, które zawierają nasze okręgi. Mój okręg, okręg PZW Katowice, zawarł następujące porozumienia międzyokręgowe i tak na wody nizinne zostało zawarte porozumienie z okręgiem PZW Bielsko-Biała, na którym będziemy mogli wędkować w ramach tego porozumienia na wody nizinne z brzegu, z lodu, jak również ze środków pływających. Przy czym opłata, co nie jest takim adekwatnym słowem akurat w naszym związku, czyli składka członkowska okręgowa na ochronę i zagospodarowanie wód, na możliwość wędkowania na wodach nizinnych okręgu PZW w Bielsku Białej będzie wynosiła w tym roku 170 zł. Przy czym zawierające strony te porozumienie zastrzegły sobie, że ta opłata jest wyłącznie dla wędkarzy, którzy mają przynajmniej dwuletni staż członkowski w jednych z kół umawiających się okręgów, czyli Katowice i Bielsko-Biała.
Następną umowę, jakie zawarł okręg PZW Katowice, jest to umowa na wody graniczne z okręgiem PZW w Opolu. I tak członkowie Polskiego Związku Wędkarskiego z Katowic będą mogli wędkować na wodach granicznych dwóch obwodów. Obwodu Kłodnica 1 wraz z kanałem Gliwickim oraz obwodem rybackim rzeki Psina 1, wnosząc opłatę 130 zł. Zobacz, przepraszam, że zaglądałem, ale nie chciałem przejęzyczyć się. Natomiast członkowie PZW Okręgu Opolskiego będą mogli wędkować na wodach granicznych Okręgu Katowickiego, również opłacają 130 zł i również na dwóch obwodach. Na obwodzie rybackim rzeki Odra numer 1 i na obwodzie rybackim numer 2 rzeki Psina. Teraz zaprezentuję Wam graficzny obraz tych zawartych porozumień na mapie naszego kraju. Jeżeli zaś chodzi o zawierane porozumienia pomiędzy, tak jak wcześniej wspomniałem, Przedsiębiorstwem Gospodarki Wodnej Wody Polskie i w ich imieniu jednostkami terenowymi regionalnych zarządów gospodarki wodnej, a poszczególnymi okręgami, to jak wiecie, no była dosyć duża burza. Padały różne oświadczenia, zarzuty, ale jak życie pokazało, z tej wielkiej burzy spadł mały deszcz. Okręgi podpisują porozumienia lub już podpisały. Jeżeli chodzi o okręg PZW Katowice, to dzierżawi on obwody rybackie w dwóch regionalnych zarządach gospodarki wodnej w Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej w Gliwicach, z którego dzierżawi 19 obwodów rybackich, i z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej w Krakowie, gdzie okręg dzierżawi dwa obwody rybackie. Do końca roku, czyli do 31 grudnia 2024 roku, okręg miał 19 umów, z tego z tą datą, którą podałem, dla 17 obwodów rybackich kończyły się umowy, które zostały zawarte i tym samym o kolejne 10 lat zostały przedłużone te umowy. Chciałbym tu powiedzieć, że te 19 okręgów, które w sumie są dzierżawione z RZGW, to te 17, na które przedłużono, mają powierzchnię około 3637 hektarów. Dwie umowy nie zostały zawarte tylko z tego względu, że jedna obowiązuje do roku 2025, a konkretnie do 1 września, i to jest umowa na obwód rybacki rzeki Centara numer 2 oraz druga umowa, która obowiązuje do 1 stycznia 2027 roku. Jest to obwód rybacki na zbiornik Kuźnica Wereżyńska numer 1. Łączna powierzchnia, jaką dzierżawimy z RZGW Gliwice w ramach tych 19 obwodów, wynosi około 4114 hektarów. Jeżeli chodzi o umowy, dwie, które mamy dotychczas zawarte z Regionalnym Zarządem Gospodarki Wodnej w Krakowie, obydwie te umowy obowiązują do dnia 31 grudnia 2029 roku. I są to obwody rybackie rzeki Wisła numer 1 oraz rzeki Chechło numer 1.
Zaprezentuję Wam teraz grafikę, którą wykonałem w tabelach, po to, żebyście się mogli zapoznać, jakie obwody rybackie są dzierżawione i jak się prawidłowo nazywają, i jak również jakie zajmują wody. Co wchodzi w skład każdego z tych osobnych obwodów rybackich. Jak widzieliście na zamieszczonych grafikach, przedstawia się jeden obraz, że porozumień zawarto dużo mniej niż jeszcze w latach poprzednich, bo nie tak dawno, w roku 2018, było ich tyle, co Wam zaprezentuję na kolejnej mapce. Natomiast jeżeli chodzi o wody rybackie, to nic się nie zmieniło. Tak jak dzierżawiliśmy 19 obwodów z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Gliwicach, jak i z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie, pozostała ta sama ilość obwodów rybackich, co myślę, że będzie cieszyło wędkarzy. Na tym kończę. Pozdrawiam Was. Życzę jak zwykle udanych połowów ryb i okazów takich, jak ja sobie wymarzycie. I do zobaczenia gdzieś na wodo. Może się spotkamy i powędkujemy wspólnie. Jak zwykle mam prośbę, piszcie komentarze rzeczowe i dotyczące danej problematyki, która została przedstawiona. Nie używajmy wulgaryzmów, bo pamiętajcie, że te filmiki, jak i te komentarze czytają młodzież. Szanujmy inne osoby, nie naruszajmy dóbr osobistych innych osób i nie hejtujmy się nawzajem jako wędkarze i nie udowadniajmy sobie, Jeżeli nie ma to uzasadnienia merytorycznego, jakichś tam własnych, prywatnych podjazdów. Szanujmy się nawzajem, rozmawiajmy, ale na poziomie ludzi kulturalnym, jakimi po prostu jesteśmy. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym filmie.